Króluj nam Chryste. Witaj świecie głodny prawdy na kanale Trójoka Owca. Dzisiaj chciałem Wam opowiedzieć o swoich badaniach, doświadczeniach, eksperymentach, które prowadziłem w ostatnim czasie. Mianowicie <laughs> no niestety nie mam jakby dobrych wieści, ale no do tego zaraz przejdę. Jakby nad czym prowadziłem badania? Badania prowadziłem nad tym przede wszystkim nad dwoma rzeczami. Pierwszą z nich, czy damy radę wyprodukować mobilne rozwiązanie, które umożliwi nam przetrwanie, tak? Czyli że będziemy mogli zasypiać, spać, przespać całą noc, zregenerować się i żyć dalej w sposób mobilny, tak? Czyli dzisiaj jesteśmy w domu, jutro jesteśmy w pracy, albo połowę dnia jesteśmy w domu, połowę dnia jesteśmy w pracy i chcielibyśmy to przenieść ze sobą. Niestety takie rozwiązanie nie istnieje w dobie technologii, którą dysponujemy na dzień dzisiejszy. Nie ma możliwości takiej. Próbowałem jakby zmieścić się powiedzmy w budżecie do tam 3000 zł. Niestety nie da rady. Jakby wszystko wymaga przede wszystkim źródła czystego powietrza. Niestety nie ma czegoś takiego, więc cały projekt leży. Gdybyśmy nawet, no to potrzebujemy potężnej aparatury, ciężkiego sprzętu jakby i zasilania jakby sporą dawką tam energii i no generalnie niestety mobilnie nie da rady, nie wypracujemy metody, która pozwoli nam przenosić się z miejsca na miejsce i powiedzmy, nie wiem, tworzyć komory hibernacyjne czy coś w tym stylu, co będzie bezpieczne. Nie da rady, jakby to jest poza naszym zasięgiem cywilizacyjnym na dzień dzisiejszy, więc kompletnie to odradzam. Druga rzecz, chciałem sprawdzić, czy stacjonarnie uda nam się coś takiego osiągnąć. Powiedzmy, jeżeli nie przenośnie, no to chociażby w obrębie własnego domostwa. Czy uda nam się zabezpieczyć przed czymś takim. No i tutaj nie mam też dobrych wiadomości. Odnośnie tego, jeżeli nie macie wyłącznej jakby władzy nad budynkiem, w którym jakby mieszkacie, czy stacjonujecie, to już jesteście przegrani. Już nie da się nic z tym zrobić. Jeżeli wchodzi drugi człowiek i on robi coś po prostu, na co wy nie macie wpływu, to już jakby to jest strefa śmierci, której nie da się zmodyfikować.
Czyli każdy lokator bloku, każdy lokator kamienicy, każdy lokator domu wielorodzinnego, a nawet osiedla domków nie jest w stanie jakby tego zrobić, ponieważ i tak, i tak ktoś przyjdzie i was zabije po prostu swoim działaniem, umyślnym lub nie. Więc nie będziecie wiedzieli, kiedy to się stanie, tak? O pierwszej, drugiej nad ranem, czy trzeciej, czy czwartej, czy w południe. Nie będziecie po prostu świadomi. To się przyjdzie, wydarzy i koniec. Natomiast jeśli chodzi o domy jednorodzinne, no to tutaj mam dwie wiadomości. Jedna jest zła, druga jest dobra. Może zacznijmy od tej dobrej. Istnieje możliwość jakby fizyczna w dobie dzisiejszej technologii, żeby to wykonać, tak? Dla jednego pojedynczego domu jednorodzinnego, w którym mieszkają ludzie, żeby się zabezpieczyć przed tym czynnikiem, przed tym wszystkim. Zła wiadomość <laughs> natomiast jest taka, że wstępne koszty dla zorganizowania pojedynczej takiej placówki zaczynają się od około 3 milionów złotych, plus jakby kosztowne szkolenia, które by pozwalały obsługiwać to wszystko i przetrwać. Kolejna jeszcze zła wiadomość jest taka, że koszta utrzymania eksploatacji takiego systemu to jest jakieś 1,5 miliona złotych rocznie na jeden dom jednorodzinny, tak, na kilka osób, więc żaden biedny człowiek nie jest w stanie sobie na to pozwolić. Ponadto tego technologii jest tak mało, że jeżeli zostanie to upublicznione, no to ci najbogatsi koncerny, które to produkują, wywindują wszystko tak albo zabiorą dla siebie, że nie będziecie mieli po prostu tego dostępu. Tak jak z żywnością, którą jakby już teraz magazynują dla tych, powiedzmy sobie, elit, które znikają produkty zdatne ze sklepów pomału. W związku z powyższym postanowiłem, że jakby cała dokumentacja tego projektu nie zostanie przeze mnie ujawniona, a ponadto została już zniszczona w momencie, kiedy to nagrywam. Dlatego nie ujrzy ten projekt światła dziennego. To jest hołd jakby w stronę tych najbiedniejszych, którzy będą mieli takie same szanse w tym wszystkim jak ci najbogatsi, żeby po prostu przetrwać. To jest mój wybór. Zatem to chyba tyle odnośnie tego odcinka. Trzymajcie się ciepło i z Panem Bogiem. Żegnajcie.